Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Wam baterię, którą postanowiłem zamontować do mojej hulajnogi. Gdy mówimy o sprawie montażu baterii dodatkowej, to mamy dwa rodzaje działań, które możemy podjąć. Pierwszą z nich jest wymiana oryginalnej baterii dekowej na większą, bądź dołożenie dodatkowej baterii i wtedy mamy baterię oryginalną pozostawioną w deku i zewnętrzną w dedykowanej torbie. Właśnie ja zdecydowałem się na ten drugi krok, na ten drugi sposób, czyli zakupienie tej baterii zewnętrznej w firmie City Lion. Jak zapewne wiecie, w Kugoo M4 mamy 11 Ah oryginalnie. Postanowiłem dokupić baterię o pojemności 15 Ah, co według producenta zapewni mi około 40 km zasięgu dodatkowego. Hulajnoga od zera do maksymalnej pojemności baterii ładuje się około 5-6 godzin, ale korzystając z dwóch ładowarek. Tutaj firma City Lion dorobiła mi na moją prośbę specjalną taką przejściówkę i ładowanie tej baterii odbywa się poprzez to, że rozłączam baterię od układu, podłączam tą właśnie dodatkową przejściówkę, no i już wtedy podłączam zwykłą 2-amperową ładowarkę. Jest to ten sam standard jak w Kugoo M4. Tutaj zasada jest tylko jedna, że rozłączenie może się odbyć w każdym momencie, ale podłączenie baterii, jedna i druga bateria musi być naładowana na maksa, żeby po prostu uniknąć różnicy napięć. Sama koncepcja polega na tym, że właśnie tą torbę montujemy na cybanty. To jest specjalnie przygotowane również przez firmę do montażu. No, całkiem dobrze to pasuje. Nie było tu jakichś większych problemów. Największym problemem jest tutaj przeprowadzenie właśnie przewodu.
Trzeba rozpiąć cały układ tych trytytek i do tego zabezpieczenia, przeprowadzić przewód do środka i podpiąć już tutaj dedykowany ten przewód w układ normalnie. Tu już widać właśnie hulajnogę z dodatkową torbą, w której znajduje się bateria i przewód trafia od spodu poprzez właśnie ten oryginalny przewód taki zabezpieczający do środka, do deku. Po montażu udałem się na pierwsze jazdy, na próby, na testy i póki co jestem bardzo zadowolony z efektu. Przejechałem hulajnogą jakieś 17 km, jadąc cały czas na dużej prędkości, około 35-40 km na godzinę. Znalazłem taką drogę boczną, gdzie mogłem sobie pozwolić na takie prędkości. Nie czuć straty mocy, a baterii zostało w dalszym ciągu między 75 a 80%. Liczę na to, że będę miał około 70-75 km zasięgu całkowitego. Tego jeszcze nie sprawdziłem. Tak naprawdę to jest niedawny zakup, więc mamy zimę. No ale gdy tylko nastanie wiosna, będę robił testy. Bateria podczas jazdy lekko czuć było, że się przemieszcza w torbie, więc przymocowałem ją trytką po prostu. Złapałem do tego cybantu tam od środka i jeszcze dołożyłem gąbkę taką z zamkniętymi porami, więc nie nasiąkającą. I teraz już faktycznie bateria się nie przemieszcza. To jest bardzo ważne. To jest ważne, żeby ani torba się nie przemieszczała, ani bateria, bo inaczej to powoduje, że jazda w jakiś sposób staje się nieprzyjemna. W tym odcinku to tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.